Drugim openingu z Brawl Stars. No i zobaczymy, co z sześciu wypadnie. No, najpierw to pewnie exp albo coś. Nie, monety. Co to? Ikona. Wątpię, że tu będzie coś ciekawego. Jak mam sześć. Uuu, ej, ładnie. To jest ostatni. Niestety. Uwaga. O, spoko skinek do na niego, dobra. Wyposażę go. Dobra, co to dropnie? I... No dobra, kontynuuj. Nowe wydarzenia, nowy konkurs. Dobra. No i teraz jedną rundę. Więc spoko będzie. To jest easy. Wiedziałem. A sobie dawaj tego ulta, zmarnował sobie ulta. No spoczko. Aj, ale Leonem to mogę ugrać. Szczerze. Patrz, 1000 IQ. Bum, bum, bum. Chłop uznał, że to ja. No super. I zobaczymy, czy ktoś znowu tak zrobi. Dobra. Emotka. 2000. Czyli nic. Tu muszę wziąć Leona. Gdzie on? Tu. I muszę tutaj kogoś innego wziąć. Losową postać, czyli Lili mogę sobie wziąć. <sighs> Ciekawe, jakiego gracza mi dropnie, no. Bo tu nie mam... No, o dobra.
Ale easy win. Chłop nawet totalnie nic tu nie robi. Ja tak mogę sobie speedrunować. Dobra. Easy peasy. No wow. Nie, ja tu widzę serio tego. O nie. Ja mu trochę dam fory, szczerze tu. A nie, nie dam mu fory. XD. Teraz sobie zagram może z duo. No i sobie pogram tym nowym skinkiem do na niego. W sumie on nie jest jakiś nowy. Nie wiem, czy on jest nawet epickim, bardzo rzadkim, a spray, emotka i ikona.